Dzień dobry Państwu, dzisiaj jest bardzo dobry dzień, a właściwie już noc, ale już Wam tłumaczę, co się wydarzyło. Zacznijmy od pierwszej informacji. Jak widzicie, hajsy na koncie się pojawiły, mam prawie milion dwieście tysięcy, więc E A zdążyło ogarnąć to w zasadzie w pięć dni, bo zgłosiłem to w poniedziałek, a dzisiaj mamy piątek w nocy, już właściwie sobotę, kiedy to nagrywam i jak widzicie, no zaraz zabieram się z powrotem za budowanie składu, więc super, oczywiście podziękuję tam e, supportowi za to, że tak szybko się z tym uwinęli, bo e, będę mógł walczyć w finalsach. Oczywiście się zakwalifikowałem, już jeden mecz wygrałem, więc to jest pierwsza informacja. Druga informacja jest taka, że no właśnie, wracamy z materiałami. Ja już mam dla was poniekąd nagrany materiał, poradnik z rynku transferowego i poradnik z eFootball i prawdopodobnie najpierw ten rynek transferowy pojawi się w ten weekend, a eFootball wam wrzucę jakoś poniedziałek, wtorek, coś takiego, wtorek podejrzewam, bo postanowiłem zmienić trochę pewną zasadę działania. Będzie zdecydowanie mniej materiałów, bo najzwyczajniej w świecie nie wyrabiam, a chcę trochę przytryhardować w tym roku na uczelni, bo to jest mój licencjat i, i trochę więcej w, w muzykę się zaangażować, więc wyglądać to będzie w ten sposób, że w dni, w którym mam sesję live, nie pojawiają się żadne odcinki, czyli to jest niedziela i poniedziałek. E, natomiast co do odcinków w tygodniu, postaram się, żeby było co najmniej dwa w tygodniu i za to chcę, żeby one były lepiej zedytowane, tak jak na przykład ten odcinek, żeby to nie było, wiecie, takie, żeby był jakiś odcinek, tylko chcę wam dobrze zrobić ten poradnik, chcę wam dobrze zrobić te poradniki tak samo z FIFA i jak będą jakieś odcinki z FIFA z Ultimate Team, to wam będę wrzucał prawdopodobnie, tak jak ostatnio na przykład był mecz o e, rangę pierwszą, to jak będzie jakiś ciekawszy, to wam po prostu wrzucę i później nagrody, tak jak kogoś nie było na sesji live na Twitchu, to wtedy będzie mógł sobie obejrzeć to na YouTubie i myślę, że to będzie miało sens. Trzecia sprawa jest taka, że jeszcze, no właśnie, to jest taka sprawa, o której wam jeszcze do końca nie mogę mówić, jeszcze to nie jest do końca ustalone, ale mogę już wam powiedzieć, że będzie grubo. Jeśli chodzi właśnie o, um, o jakieś tutaj gierki związane z Fifą, ale to jak już coś tam więcej ustalimy, to, to wam oczywiście dam znać. No i ostatnia informacja w tym krótkim mimo wszystko vlogu. Właśnie wróciłem z Duny i o, bez spoilerów spokojnie, polecam wybrać się na to do kina. Uważam, że film jest idealny do obejrzenia w kinie. Efekty wizualne to jest dla mnie, ja siedziałem po prostu wpatrzony w ten film przez chyba dziewięćdziesiąt pięć procent filmu, a trwa jakieś dwie i pół godziny. Ja miałem taki opad szczeny, mówię, no to jest, to jest po prostu niesamowite, tam co scena to lepsza. No fantastycznie się to oglądało, aczkolwiek nie czytałem książki, całkowicie nie znałem historii i naprawdę się świetnie bawiłem. Obsada aktorska genialna oczywiście, ale ma w ten film takie mniej więcej od, nie wiem, trzydzieści procent filmu miałem cały czas w sobie przez co najmniej połowę filmu takie napięcie, że coś się dzieje, po prostu takie emocjonalne napięcie i to ciężko powiedzieć, czy emocjonalne w sensie, że wiecie, że, że, że czułem e, jakiś e, o, obawę, napięcie takie, że zaraz coś się wydarzy, bardziej nie, niekoniecznie w tą stronę, w sensie takie, taka ciekawość, co się zaraz wydarzy dalej w tej historii. To naprawdę, no, pod wrażeniem. Jestem pod wrażeniem, więc polecam się wybrać do kina. No dobrze, jutro jest sesja live, siedemnasta, przypominam, na Twitchu. W poniedziałek jest eFootball i postaram się jeszcze tego samego dnia, jak macie ten vlog, wrzucić wam poradnik z rynku transferowego, ale nie obiecuję, że się wyrobię, bo tak jak mówię, ostatnio jest z tym różnie. No, także tyle. Trzymajcie się. Hej, hej.